Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku.
Dzień dobry.
Jest wtorek, godzina 10. Jesteśmy niedaleko rodzinnej miejscowości Mariephil, jakieś 15 minut od jej domu. I przyjechaliśmy tutaj wczoraj. Zameldowaliśmy się w lokalnym pensjonacie około godziny 16. I teraz pokażę Wam, jak wygląda nasz pokój. Jest to taki standardowy pokój, ale tak naprawdę nic lepszego nie potrzebowaliśmy, bo wczoraj zameldowaliśmy się w tym pensjonacie i chwilę później pojechaliśmy prosto do domu rodzinnego Mariephil. Spędziliśmy tam cały wieczór razem z jej rodziną i wróciliśmy tutaj koło godziny 23, także ten pokój służył nam tylko po to, żebyśmy się tutaj przespali. I właśnie dzisiaj rano obudziliśmy się, także od razu zbieramy się. Musimy wymeldować się o godzinie 12, także zabieramy nasze rzeczy, zostawimy je w domu Mariephil. I Mariephil chce mi pokazać tutaj jakieś ładne miejsce w okolicy, także zbieramy się i zaraz opuszczamy nasz pokój. Pokój może nie jest najpiękniejszy, ale ma wszystko, czego potrzebowaliśmy, czyli łóżko, klimatyzację i prysznic z ciepłą wodą. W pokojach jest też telewizor ze Smart TV, także jak ktoś ma ochotę, to można obejrzeć sobie YouTube'a albo Netflixa. Także nam to w zupełności wystarcza. A za ten pokój za jedną noc zapłaciłem tylko 450 peso, czyli jakieś 30 zł. I tutaj zdziwią się pewnie osoby, które znają ceny wynajmu na Filipinach, bo jest to naprawdę tanio. I ta cena jest oczywiście przez aplikację, bo tutaj na miejscu płaci się znacznie więcej. Zaraz wyjdę z pokoju i pokażę Wam cennik. Tak wyglądają ceny za te pokoje, gdybyśmy nie użyli aplikacji. Czyli nasz pokój kosztuje 850 peso, a zapłaciłem 450. Jestem właśnie tutaj na zewnątrz, przed tym pensjonatem. Także myślę, że jak za tę cenę, to wygląda to bardzo przyzwoicie. Szukamy właśnie czegoś do zjedzenia tutaj w okolicy i zatrzymaliśmy się jeszcze, żeby kupić buko juice. Tutaj zobaczcie, jest taka butelka z miąższem i z samą wodą kokosową. A tutaj jest to samo, tylko jeszcze dodatkowo z mlekiem. I tutaj jest pan, który to przyrządza. Patrzcie, pełno kokosów. I tutaj na miejscu wszystko na świeżo jest właśnie robione.
A cena za taką jedną butelkę to 30 peso, czyli jakieś 2 złote. Jesteśmy już w restauracji. Zamówiliśmy sobie takiego kurczaka z ryżem. Ryż jest nielimitowany. Do tego taki deser leche flan. I tutaj calamansi. I tutaj zaraz wleję sobie jeszcze sos sojowy i ocet. A sztućce oczywiście idą w podstawkę, bo zakładam rękawiczkę i tak właśnie będę jadł. Za wszystko zapłaciliśmy 400 peso, czyli niecałe 28 zł. I może nie jest to najtańsze miejsce, ale podobno bardzo popularne ze względu właśnie na tego kurczaka. Jesteśmy właśnie razem z Mariephil na cmentarzu, który znajduje się jakieś 300 metrów od jej domu. I byliśmy przed chwilą odwiedzić grób jej babci, a teraz chciałbym wam coś pokazać. Jest to cmentarz katolicki i tutaj znajduje się miejsce, które chciałem wam pokazać. Przenoszone są tutaj szczątki, kości osób, którym wygasł taki jakby kontrakt na cmentarzu. Nie wiem jak to się nazywa. Taka opłata cmentarna. I właśnie przed chwilą rozmawialiśmy tutaj z tatą Mariephil o tym i mówi, że mniej więcej po 30-40 latach, jeśli rodzina nie ma pieniędzy lub nie chce dalej opłacać tego miejsca na cmentarzu, no to tutaj są przenoszone właśnie te szczątki. O, straszny śmietnik, widać tam kości ludzkie, ale i pełno śmieci. I tutaj rodziny osób, których szczątki znajdują się w środku, na znak, wydaje mi się, że po prostu pamięci, wrzucają do środka takie oto świeczki. Tutaj widzicie, dookoła jest pełno wosku.
No i na koniec pokażę Wam jeszcze to, co na Filipinach uwielbiam najbardziej, czyli nawet w takim miejscu jak cmentarz musi być pełno śmieci. Zawsze w takich miejscach zastanawia mnie, czy nie ma tutaj po prostu jakiejś osoby, która mogłaby zrobić porządek, wyzbierać te śmieci. Myślę, że nawet lokalni parafianie mogliby się tutaj zebrać. Pewnie parę osób wystarczyłoby, parę godzin pracy, bo ten cmentarz jest bardzo mały. I od razu wyglądałoby to zupełnie inaczej, ale jest jak jest na Filipinach. A tutaj brama cmentarna i po drugiej stronie ulicy National High School, szkoła, do której uczęszczała Mariephil. Jesteśmy już na miejscu. Za parking zapłaciliśmy 10 peso, czyli niecałe 70 groszy. I ruszamy w drogę, która zaczyna się od betonowej kładki, którą właśnie widzicie. I zanim tu przyjechaliśmy, to widziałem już to miejsce na zdjęciach Mariephil. I szczerze mówiąc, myślałem, że jedyną atrakcją jest właśnie ta kładka, że po prostu przejdziemy się kawałek i wrócimy. Jednak to miejsce bardzo mnie zaskoczyło.
Ate magwa na. Sige, malunod bitaw ko dira dagan gid.
Na końcu kładki znajduje się przeprawa tratwą na wyspę, a później jeszcze niecały kilometr spaceru do pięknej plaży, którą zaraz zobaczycie. Ale najpierw spójrzcie, jak wyglądała nasza droga na tę właśnie plażę.
Dzień dobry. They're so cute, dog. He's sleeping. Hi, boy. And here I will show you this one. Oh, this one. By the way, we're here in Baobawon Island. We're located in Plaridel, my hometown. It's my boyfriend there. We will check here. What's here? Oh no, it looks like... Oh, it looks like cave here. Oh, I just remember when I was kid with my cousin, we always go here. When it's high tide, we always jump here and there too. That corals there. Oh, there's a fish. So nice fish. Yeah. Yeah, so nice there. Another starfish. Oh, I found starfish. It's a rare starfish. Okay, I will count. Jeden, jeden, dwa, three, 4, and 5 starfish. My boyfriend is so tired because he walked so long. So sad. And we have friend here, but we have tour guide here. Here, our tour guide is here sleeping. <laughs> He's scared. So, oh, there's a boat there. Dzień dobry, jestem Mariephil z Filipin. A tu jest Jakub z Polski. Proszę lajka i subskryba.
My właśnie wracamy, także zobaczycie naszą drogę od końca. Nie wiem, do parkingu mamy może jakieś 30 minut pieszo, ale można tutaj też dopłynąć łódką. Tutaj na plaży jest resort. Marifel mówi, że za jedną osobę w jedną stronę płaci się 200 peso, czyli 14 zł. Tutaj taki prowizoryczny system przeciw szczurom, żeby nie wdrapywały się na palmę kokosową. W innych miejscach mają po prostu takie metalowe obręcze, a tutaj tak sobie z tym poradzili. Tutaj po drodze Marifel znalazła jakieś owoce, także zaraz je przetestuję, posmakuję i zdam relację, bo nigdy wcześniej nie miałem okazji spróbować takich owoców. Can I take like that? Uwaga, próbuję. Pestki podobno trzeba wypluć. Więcej pestek niż jedzenia. Taki lekko kwaskowaty, lekko słodki. Dobry, ale tak naprawdę w środku są same pestki, a miąższu jest bardzo mało. Wody ubywa, jest odpływ. Teraz widzicie taką małą wysepkę. A na tej wysepce Marifel mówi, że jest toaleta i takie cottage do wynajęcia, gdzie można sobie posiedzieć. Spójrzcie, Marifel ma moje japonki, a ja mam jej klapki, bo mam ranę na palcu stopy. Zeszła mi skóra.
Tutaj nasz kolega idzie z nami od plaży. Wcześniej wszędzie tutaj była woda, a teraz, jak mówiłem, jest odpływ. Wody jest coraz mniej, a my zaraz będziemy przeprawiać się tratwą na drugą stronę. Koszt to 10 peso za osobę, czyli niecałe 70 groszy.
Wala ko kwarta pati sa kabag.
Zobaczcie, pies idzie razem z nami. Nie wołaliśmy go, ani nie karmiliśmy go. I nawet przeprawił się z nami razem na tratwie. Tutaj ostatni etap przed parkingiem. Jest taki most tylko dla pieszych. Nie wiem, ma może z pół kilometra długości. Stoi na takich betonowych filarach. A tu Mariephil. <laughs> I nasz przewodnik. To koniec naszej dzisiejszej wyprawy. Jest 17:40. Jedziemy teraz do domu Mariephil, pożegnać się z jej rodziną i zabrać nasze rzeczy. A w drogę powrotną wyruszamy o godzinie 19. Podróż zajmuje nam 4 godziny, wliczając w to postój na kolację, i jest to prawie 140 kilometrów.
To wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i jeśli macie taką ochotę, to zostawcie proszę lajka, subskrypcję razem z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach oraz napiszcie jakiś komentarz, jeśli macie jakieś pytanie, to chętnie na nie odpowiem. No i do zobaczenia niedługo.